Kochani, Solidarność to wolność. Wolność to jest radość z bycia człowiekiem wolnym. Wolnym, niepodległym państwem, wolnym narodem. Solidarność to Lech Wałęsa, to te 10 milionów ludzi. To te 10 milionów ludzi, którzy 30 lat temu stanęli po stronie wolności, po stronie solidarności, po stronie słusznej. Mamy prawo, mamy z czego się cieszyć. Czasami jest tak, że różne trudności dnia codziennego zasłaniają, przeszkadzają w zobaczeniu tego, co wielkie i piękne. Tak było zawsze. Czytałem niedawno dzieła marszałka Piłsudskiego, twórcy wolnej Polski, II Rzeczpospolitej. Czytam i własnym oczom nie wierzę. Mówi o tym, że brakowało mu zawsze po odzyskaniu niepodległości radosnego śmiechu odrodzenia, trochę barokowym językiem, radosnego śmiechu odrodzenia jako dowodu na to, że Polacy potrafią się cieszyć z niepodległości. Jak konkluduje marszałek Piłsudski, mówi, przypuszczam, że to kwas śledzienników odłożony przez 123 lata niewoli przeszkadza cieszyć się wolnością. Takich, w których jest odłożony ten kwas śledzienników z czasów niewoli, z czasów braku wolności, jest zawsze sporo. Ale dzisiaj tu w Gdańsku wszyscy są po stronie radości, wszyscy są po stronie solidarności. Dlatego dziękuję za stworzenie takiej możliwości, okazania tego, że się razem cieszymy z tego, co razem udało się nam zdobyć wtedy przed 30 laty i poprawić w 89 roku. Mamy się z czego cieszyć, mamy z czego być dumni, a ci, dla których ważniejszy jest kwas śledzienników, niech idą swoją drogą, ale my ich zapraszamy przy każdej okazji radosnego świętowania wolności, niepodległości, praw człowieka i demokracji.
Szanowni Państwo, najlepsze kąski mi prezydent zabrał. Ja chciałem to powiedzieć. I dlatego muszę nie powtarzać się, a powiedzieć inne rzeczy. Szanowni Państwo, wiecie dokładnie, że 30 lat temu wraz z wami tu walczyłem i podpisaliśmy porozumienia. To dzisiaj tym spotkaniem te uroczystości kończymy. Ale mnie się przypominają inne czasy. 10 lat wcześniej, 1970 rok. Ja tu wtedy też przewodziłem tamtemu strajkowi. Przegraliśmy. Wychodziłem, powiedziałem takie słowa: Boże, daj mi tu wrócić i dokończyć tą partię. Za 10 lat zdarzyło się to i efekty odczuwamy do dziś. Ale muszę powiedzieć, bo chcę was przekonać do budowania. Chcę was przekonać do tego, byśmy się cieszyli. A mogę was przekonać jako świadek tamtych zdarzeń, szczególnie z roku 70. Przegrani, pokonani. Nie wierzyliśmy, że dożyjemy czasu, kiedy komuna odejdzie do historii, kiedy wyprowadzimy wojska sowieckie z naszego kraju. Nie, gdyby ktoś mi wtedy powiedział, że dożyje takich czasów, nie byłby w stanie mnie przekonać. Dożyliśmy. Oczywiście problemy z przebudową są wielkie. Świadkowie ze stoczni. Przecież dobrze wiecie. 98,5% produkcji szło do Związku Radzieckiego. Tylko 1,5% robiliśmy na inne rynki. Jednego dnia z przyjemnością rozwiązaliśmy Związek Radziecki, ale straciliśmy kooperację, współpracę, rynki zbytu. To był straszliwy wybór nas wszystkich. Ale czy mogliśmy postąpić inaczej? Moim zdaniem byliśmy ostatnim pokoleniem, które pamiętało jeszcze coś z kapitalizmu, pamiętało jeszcze coś z demokracji i jeszcze mieliśmy naszego polskiego papieża. A więc byliśmy ostatnim pokoleniem, które musiało tego dokonać, niezależnie od kosztów. Bo już następne pokolenie nie miałoby papieża, nie miałoby świadków innych demokratycznych Demokratycznego rozumienia tej walki. Nie miałoby świadków też i innego systemu ekonomicznego. Dlatego wytrwajcie, włączcie się w wykorzystanie tego wielkiego światowego sukcesu. Zadziwiliśmy świat, ale tylko otwarciem możliwości i zakończeniem tamtego niedobrego układu. Teraz czas jest na budowanie. Ciężkie, trudne, ale budowanie. Chcę powiedzieć, że za dużo rozsądni ludzie odpuścili nierozsądnym. I oni tworzą nową historię. Mają czelność podważać wielkie sukcesy, na których tracimy. Musimy od jutra. Musimy od jutra odzyskać pozycję mądrego, dobrego reformowania, a odrzucenia demagogii i populizmowi, bo to nikomu nie służy, a szkodzi i dzieli nas. Ale dzisiaj, mając mało, mało okazji do radości, cieszcie się. Dzieci nasze, następne pokolenia będą podziwiać nasze zwycięstwo. Ale chciałbym, żeby też podziwiali nasze budowanie. Dlatego cieszmy się, by jutro budować, by jutro porządkować, by jutro prowadzić Polskę do dobrobytu, do pokoju, do spokoju. Tego wam i sobie życzę.
To ważne, że jesteśmy razem i jesteśmy razem tak, jak byliśmy 30 lat temu. Nasza wspólnota, wspólnota sierpnia trwa i będzie trwać. Chcę wam powiedzieć, że wśród nas, poza tą sceną, jest trzech młodych, 30 lat temu dwudziestokilkoletnich stoczniowców, którzy rozpoczęli ten sierpień. Jerzy Borowczak, Bogdan Felski i Ludwik Prądzyński. O takich jak on, wielu stoczniowcach, którzy poszli wraz z nimi, powinniśmy pamiętać i będziemy pamiętać. Była także z nami i jest tutaj Henryka Krzywonos.
Józek Przybylski, Kmiecik. Ale pamiętajmy także o tych, którzy odeszli. To z komitetu, z prezydium Komitetu Strajkowego Gruszecki, Kobyliński, Stanny, Pieńkowska, Anna Walentynowicz. Przychodząc tutaj, czcimy ich pamięć. Będziemy o nich pamiętali.
Raz. Poproszę teraz.